Anna Ginał, Silesia dwadzieścia cztery. Dzień dobry. Naszym gościem Bogdan Dzieciuchowicz, ekspert z zakresu kreowania wizerunku. Panie doktorze, panie doktorze, czy wy, wyloty marszałka Kuchcińskiego przejdą do historii?
Dobry, choć parny. Przejdą do, do historii, tylko zależy do, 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 do czyjej historii. Bo czy one przejdą do y, historii i, i zachowają w, w pamięci te loty marszałka wyborcy, to mam poważne wątpliwości. Nawiasem mówiąc, muszę pani powiedzieć, że, że jako uczestnik życia publicznego przez, przez dobrych kilka lat, kiedy, kiedy, kiedy byłem doradcą premiera Balcerowicza, to w ogóle tego rodzaju rozpasanie i takie wielkopańskie życie na koszt państwa było absolutnie wykluczone. Premier Balcerowicz dojeżdżał, jak w ramach obowiązków poselskich, przeważnie pociągiem, po prostu, z jednym tylko zborowcem. Prawda? Nie było, nie było mowy, żebyśmy jeździli na sygnale. Ja sobie przypominam jeden lub dwa momenty. Jeden to był w Poznaniu przy okazji targów, otwarcie targów poznańskich i jednocześnie wyścig pokoju. Jeden z ostatnich. No i wtedy trudno się było rzeczywiście przebić przez miasto i, i, i wówczas jechaliśmy na sygnale.
O żadnych samolotach nie było mowy?
Także, te, także nie, no jakiem lecieliśmy, jakiem chyba do Szczecina, pamiętam, który się ledwie trząsł, ale że o tym, żeby, żeby swoją żonę, panią Ewę, czy kogokolwiek z rodziny zabierał, no w końcu Szczecin to fajne miasto na parę, parę godzin, prawda, z lepszym powietrzem poddychać. To było zupełnie wykluczone. A dzisiaj się zastanawiamy, prawda, uważamy, że zupełnie normalne dla bardzo wielu ludzi niestety, że marszałek lata do domu samolotem, którego każdy rejs jest wart różne szacunki między dwadzieścia osiem a czterdzieści tysięcy złotych. Tak jakby nie było samo-, samolotów rejsowych. Jest pięć połączeń do Rzeszowa, prawda? Już nie mówiąc o tych osobach towarzyszących. Teraz słyszymy dzisiaj od pana prezesa Kaczyńskiego, że, że, to, że prawo nie jest łamane.
Ale to się na statystykach nie odbije, na, na wynikach.
Instrukcja H E T nie przewiduje możliwości zabierania członków rodzin czy znajomych.
Nie odbije się to na wynikach.
My, wydaje mi się, że, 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 że nie, nie odbije się w sposób zasadniczy. Natomiast to, co może być szkodliwe i prawdopodobnie to opóźnienie reakcji ze strony rządzących było spowodowane tym, iż czekali na wynik pogłębionych badań socjologicznych i prawdopodobnie wyszło z tych badań, że aczkolwiek strata Wśród twardego elektoratu jest bardzo nieznaczna albo wręcz żadna, to tak naprawdę, żeby dostać większość konstytucyjną, nie, nie wystarczy się oprzeć na tradycyjnym elektoracie. Tylko trzeba odwołać się do kartki, do długopisu wyborcy, który mówi sobie, no właściwie nie mam nic przeciwko temu, dostałem pieniądze, trochę mi się ten wpis nie podoba, ale właściwie to dobrze rządzą, jest mi lepiej, może zagłosuję na PiS. I prawdopodobnie chodzi o to.
A wyborcy na Śląsku też tak powiedzą? No, premier Morawiecki bardzo się stara.
No, tego oczywiście nie wiem. Obstawiałbym zakłady buchmacherskie z, z dużym, z dużym powodzeniem, gdybym to wiedział. Natomiast to będzie bardzo interesujący pojedynek, dlatego że Katowice są, czy w ogóle Śląsk, ale zwłaszcza Katowice, choć nie tylko, bo ta sytuacja polityczna i sympatie polityczne na Śląsku są bardzo rozłożone i jest bardzo złożona, to ciekawa dlatego, że ten, kto wygra Katowice, wygra Śląsk, to wówczas prawdopodobnie może tu przeważyć na bardzo dobrym wyniku PiSu. Bo to, że PiS wygra te wybory w skali kraju, to to jest pewne. Czy wygra w Katowicach i w miastach, przypominam, że to jest Chorzów, Tychy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to to będzie bardzo wyrównany pojedynek. Bo optymistom, którzy życzą powodzenia Koalicji Obywatelskiej i innym partiom opozycyjnym, chcę przypomnieć, że ostatnie wybory parlamentar- do Europarlamentu, choć wygrane przez w Katowicach właśnie, w okręgu katowickim, to były wspomagane siłami S L D, które idzie samodzielnie, no i wiosna szła oddzielnie, prawda? W związku z tym ten wynik, dosyć znaczna przewaga w Katowicach, już jak się odejmie tę partię, to on topnieje.
No ale te słowa Mateusza Morawieckiego, który tutaj tak regularnie przyjeżdża do naszego regionu, są bardzo różnie odbierane. No, ja spotkałam się z opinią politologa, który twierdził, że premier porusza się w tematach śląskich jak słoń w składzie porcelany.
No to, to w ogóle to, to się bardzo dziwię, bo to znaczy, że to nawiasem mówiąc jest tylko, to nie tylko kwestia premiera, że PiS o dziwo ma coraz gorszy P R, prawda? Bo ja sobie nie wyobrażam, kiedy pracowałem z politykami, a premier Balcerowicz nie był jedynym, żeby przed wyjazdem gdziekolwiek, prawda, nie, nie, dobrze nie zbriefować, nie zrobić krótkiej historii, prawda? To są cztery, pięć kartek, których ktoś taki jak premier Morawiecki, Morawiecki musi się po prostu nauczyć, więc to świadczy o słabości. Ale wie pani, czy, czy przekłamania, nieprawdy, nieścisłe informacje, czy one mają wpływ? Jak do tej pory nie mają. Przecież pan premier przegrał proces, prawda? No i czy to się odbiło na wynikach PiSu? Nie odbiło. No więc ty, ty, tym moim kolegom, którzy uważają, że To może się poruszać jak słoń w składzie porcelany, tyle tylko, że to niekoniecznie musi coś złego z tego dla niego wynikać.
Paradoksalnie, prawda?
Tak.
Czy zatem ten bardzo interesujący pojedynek właściwie można już uznać za rozstrzygnięty?
Nie, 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 absolutnie nie. To uważam, że to jest łeb w łeb. A, i to będzie bardzo dużo zależało od tego, od postawy mediów. E, bo ja na przykład w takiej normalnej, cokolwiek rozumieć pod pojęciem normalności, w normalnej sytuacji wyobrażam sobie, że niezwykle ciekawy dla wszystkich stacji telewizyjnych, dla portali, no, takich jak choćby Silesia dwadzieścia cztery kropka p l, byłby po prostu transmitowanie, wspólna organizacja debaty, prawda, między posłem Budką, byłym ministrem sprawiedliwości, a, a premierem Morawieckim. Tyle tylko, że no prawie sobie głowę daje uciąć, ona jest z oczywistych względów, jak się spojrzy na mnie, coraz mniej warta, no ale głowy bym sobie nie dał uciąć. A czy premier Morawiecki takie zaproszenie, jeśli będzie, byłoby skierowane, czy przyjmie? Osobiście wątpię. Dużo będzie zależało od takiej osobistej aktywności, ale nie tylko pana premiera Morawieckiego. Tylko trzeba się spotykać z ludźmi. Ja, ja pani pytań nie, nie, nie będę wzorem innych osób indagowanych zadawał pytań, bo to ja jestem po to, żeby odpowiadać na pani pytania, ale myślę, że nie jest zbyt bardzo prawdopodobne, żeby, że pani na swojej drodze w ostatnich ośmiu latach spotkała polityka, który chciał panią zagadnąć na ulicy, ale już broń Boże nie przyjść do domu, prawda? Bo tego się boją jak święconej wody. Mnie opowiadał jeden z kandydatów do, do Rady Miasta w Londynie, w takiej zamożnej dzielnicy Islington, e, e, że on poszedł do, do jednego z domów, zapukał, pani mu grzecznie otworzyła, powiedział, że jest z Labour. Ona mówi, nie, to sorry, ja głosuję na torysów, ale dziękuję, że wpadłeś. I on potem zaryzykował drugi raz, zapukał do tych samych drzwi. I, w, i lał nieprawdopodobny deszcz, także nie mógł się schronić pod parasolem. Zadzwonił, ona otworzyła i mówi, Boże, John, ty znowu jesteś, tobie strasznie zależy, ja jednak oddam głos na ciebie.
Na, na ciebie. <laughs> Czy to się w Polsce sprawdzi?
No, wie pani, to, to, to się, nie, to się, to się może sprawdzić, ale trzeba najpierw spróbować, żeby się sprawdziło.
Kiedykolwiek?
A z tym politycy, wie pani, szkoliłem w swoim życiu bardzo wielu polityków. Jeden, może dwóch potrafiło tak swobodnie poruszać się między ludźmi, zagadnąć, mieć odpowiednią reakcję, e, znać te zasady, bo one jednak są spisane, reszta raczej nie.
Reszta nie. O meandrach polityki, zarówno tej krajowej, jak i regionalnej, doktor Bogdan Dzieciuchowicz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.